Czy jak się garbię, ale nie zawsze, jakie mogę mieć powikłania? Ludzie najczęściej garbią się w ten sposób. O. To garbienie jest najczęściej w pracy, w pracy siedzącej, jeżeli siedzimy przed komputerem. Powikłania mogą być takie, że przede wszystkim mięśnie będą przeciążone. Mięśnie, które łączą głowę z górnym grzbietem, z łopatkami. Tu mogą powstawać punkty spustowe, mogą powstawać mięśnie, mięśnie, które są spięte, ból mięśniowo-powięziowy. Czasami u podstawy czaszki mięśnie powodują ucisk na, na nerwy, na nerwy potyliczne. Wtedy zaczyna boleć tył głowy. Szyja wygięta jest w zły sposób. Może to powodować to, że zamiast wygięcia tej szyi do przodu naturalnego, czyli lordozy, pojawi się prosty kręgosłup szyjny. I w końcu ten prosty kręgosłup szyjny wygnie się w drugą stronę, czyli będziemy mieli kifozę. To powoduje, może powodować zwiększoną szansę powstawania zwyrodnień dysków, dyskopatii. Dyskopatia może powodować ucisk na korzenie nerwowe. Może być rwa barkowa. Może być w końcu ucisk na rdzeń kręgowy, co jest bardzo groźne. Także nie garbcie się.